W dzisiejszym filmie zabieram Was do Tarnowa, miasto, które przez wieki było świadkiem historii, rozwoju i niejednej legendy. Spacerując po jego wąskich uliczkach, możemy poczuć ducha średniowiecza i nowożytności, który wciąż unosi się nad rynkiem i zabytkowymi kamienicami. Każdy zaułek, każdy kamień opowiada własną historię o znamienitych rodach, bohaterach narodowych, o miejscach sakralnych i parkach pełnych tajemnic. W Tarnowie historia splata się z legendą, a architektura z opowieściami o ludziach, którzy kształtowali losy miasta. Pozwólcie, że poprowadzę Was śladami przeszłości. Pokażę niezwykłe miejsca i opowiem historie, które wciąż żyją w sercach mieszkańców. Tarnów to miasto o niezwykle bogatej historii, której początki sięgają średniowiecza. Pierwsze wzmianki o Tarnowie pojawiają się w dokumentach już w XIV wieku, kiedy to miasto zaczęło kształtować swoją tożsamość na styku szlaków handlowych i wpływów różnych rodów szlacheckich. Już wówczas jego położenie było strategiczne, między Krakowem a Rusią Czerwoną, co sprawiało, że Tarnów szybko zyskiwał na znaczeniu gospodarczym i militarnym. Rozwój średniowiecznego Tarnowa związany był ściśle z rodem Tarnowskich, który odegrał kluczową rolę w kształtowaniu układu urbanistycznego miasta oraz jego administracji. To dzięki ich staraniom Tarnów uzyskał prawa miejskie, które pozwoliły na rozwój handlu, rzemiosła oraz samorządu miejskiego. Dzięki przywilejom uzyskanym w średniowieczu Tarnów mógł organizować targi i jarmark, co przyciągało kupców i rzemieślników z całego regionu. Miasto stało się ważnym ośrodkiem handlu solą, zbożem i wyrobami rzemieślniczymi, a jego rynek i zabudowa zaczęły nabierać charakterystycznego kształtu. W tym czasie powstały pierwsze kamienice oraz mury obronne, które miały chronić mieszkańców przed najazdami. Tarnów nie był jednak jedynie miejscem wymiany handlowej, rozwijała się tu również kultura i edukacja. Już w średniowieczu istniały tu pierwsze szkoły parafialne, a z czasem powstały struktury administracyjne, które nadawały miastu nowoczesny jak na owe czasy charakter. W okresie nowożytnym Tarnów przeszedł szereg zmian i stanął przed nowymi wyzwaniami. W XVI i XVII wieku miasto rozwijało się dynamicznie, rozbudowywano jego zabudowę oraz wzmacniano fortyfikacje miejskie. Znaczący wpływ na Tarnów miały również rody Sanguszków, które współpracowały z Tarnowskimi, inwestując w budowę pałaców, kościołów i obiektów sakralnych. W tym czasie miasto stawało się coraz bardziej widoczne na mapie Rzeczypospolitej, odgrywając rolę ośrodka administracyjnego i gospodarczego regionu. Tarnów nie uniknął jednak licznych wojen, najazdów i konfliktów politycznych. Najazdy szwedzkie w XVII wieku, wojny z Turkami czy konflikty wewnętrzne miały wpływ na życie mieszkańców, pozostawiając ślady w miejskiej zabudowie oraz w pamięci społecznej. Pomimo tych trudności Tarnów zachował swoją tożsamość i stopniowo odbudowywał swoje dziedzictwo. W XVIII i XIX wieku rozwój miasta nabrał nowego tempa, głównie dzięki rozwojowi przemysłu i transportu.
W 1856 roku zakończono budowę kolei Kraków-Dębica, co połączyło Tarnów z ważnymi ośrodkami handlowymi i ułatwiło wymianę towarów oraz rozwój przemysłu lokalnego. W tym czasie powstawały także nowe ulice, planty oraz parki miejskie, które nadały miastu bardziej uporządkowany i reprezentacyjny charakter. Układ rynku z kamienicami i ratuszem pozostaje do dziś centralnym punktem miasta, świadcząc o jego wielowiekowej historii. Urbanistyka Tarnowa, charakterystyczne planty i historyczne kamienice są bezpośrednim efektem tych przemian. Mieszkańcy i władze miasta przywiązywali dużą wagę do zachowania tradycji i dziedzictwa, tworząc równocześnie miasto nowoczesne i funkcjonalne. Dzięki temu Tarnów stał się miejscem, w którym historia i teraźniejszość współistnieją, a każdy zaułek opowiada swoją historię. Z dawnego średniowiecznego rynku przez renesansowe kamienice, po XIX-wieczne pałace i nowoczesne obiekty użyteczności publicznej. Wszystkie te elementy tworzą spójną opowieść o mieście, które przez wieki rozwijało się, przetrwało wojny i konflikty, a dziś przyciąga turystów swoją bogatą historią, architekturą i niepowtarzalnym klimatem. Historia Tarnowa to historia miasta, które nie zatraciło swojej tożsamości mimo licznych wyzwań. To opowieść o ludziach, którzy tworzyli jego losy, o rodach szlacheckich, rzemieślnikach, kupcach i mieszkańcach, którzy przez wieki kształtowali jego charakter. To również historia, która wciąż żyje w miejskich murach, w układzie rynku, w plantach i zabytkowych kamienicach, tworząc dziedzictwo, które dziś możemy podziwiać i którym możemy się inspirować. Spacerując po Tarnowie możemy poczuć tę historię niemal namacalnie, w kamieniach brukowanych ulic, w fasadach pałaców i kościołów, a także w opowieściach, które przetrwały wieki. Tarnów to miasto, w którym przeszłość i teraźniejszość splatają się w fascynującą całość, a jego historia wciąż inspiruje kolejne pokolenia, pozostawiając niezatarte ślady w pamięci mieszkańców i odwiedzających. Tarnów jest miastem, w którym historia odbija się w kamieniu i drewnie, tworząc niepowtarzalny klimat Starego Miasta. Już samo centrum zachwyca układem przestrzennym typowym dla średniowiecznych miast handlowych. Rynek główny, otoczony kamienicami z różnych epok, stanowi serce miasta, miejsce spotkań mieszkańców i turystów. To tutaj można poczuć puls historii, spacerując między renesansowymi i barokowymi fasadami, których detale, bogato zdobione gzymsy, okiennice, attyki i wykusze, świadczą o bogactwie dawnych właścicieli kamienic oraz kunszcie lokalnych rzemieślników. Najbardziej rozpoznawalnym zabytkiem Tarnowa jest oczywiście ratusz, górujący nad rynkiem, którego sylwetka łączy elementy gotyku i renesansu.
Wieża ratuszowa, wysoka i smukła, od wieków pełniła funkcję strażniczą i reprezentacyjną, a dziś zachwyca turystów swoim widokiem na miasto i okolice. Wokół rynku wciąż zachowały się kamienice z XVI i XVII wieku, w których elewacjach odnaleźć można subtelne zdobienia, pilastry, gzymsy i ornamenty roślinne, będące typowym przykładem renesansowego i barokowego kunsztu architektonicznego. Spacerując po wąskich uliczkach można dostrzec również ślady dawnych bram miejskich oraz fragmenty murów obronnych, które kiedyś chroniły miasto przed najazdami i pożarami. Nie można pominąć w tym kontekście Bazyliki Katedralnej Narodzenia Najświętszej Maryi Panny, która jest jednym z najważniejszych zabytków sakralnych Tarnowa. Jej wnętrze, pełne gotyckich sklepień, barokowych ołtarzy i bogato zdobionych kaplic, stanowi prawdziwe architektoniczne i artystyczne dziedzictwo miasta. Obok katedry znajdują się także liczne kościoły i klasztory, w tym drewniane świątynie, które przetrwały wieki i przypominają o dawnych technikach budowlanych oraz duchowym życiu mieszkańców Tarnowa. Niektóre z tych drewnianych kościołów położone nieco poza ścisłym centrum zachwycają prostotą formy i malowniczym otoczeniem, tworząc kontrast z monumentalnością miejskich budowli. Pałace i wille rozsiane po centrum i obrzeżach miasta to kolejny element tarnowskiej architektonicznej mozaiki. Wiele z nich powstało w XIX i na początku XX wieku, kiedy Tarnów przeżywał okres rozwoju kulturalnego i gospodarczego. Bogato zdobione fasady, finezyjne balkony, rozległe ogrody i aleje wiodące do bram wejściowych. Wszystko to pokazuje, że dawni mieszkańcy miasta nie tylko dbali o funkcjonalność swoich domów, ale też o estetykę otoczenia. Spacer po dzielnicach z pałacami i willami pozwala przenieść się w czasie i poczuć atmosferę dawnego Tarnowa, gdzie każdy budynek był świadectwem pozycji społecznej i wyczucia artystycznego właścicieli. Charakterystycznym elementem tarnowskiej architektury jest również układ rynku oraz planty otaczające dawną zabudowę miejską. Te zielone przestrzenie pełne drzew, fontann i ławek nadają centrum miasta wyjątkowego uroku i sprzyjają spacerom historycznymi szlakami. Szczególnie latem, gdy promienie słońca odbijają się od renesansowych fasad, Tarnów staje się miejscem, w którym historia i współczesność splatają się w harmonijną całość. Tarnów nie jest tylko miastem zabytków monumentalnych, jego urok kryje się również w detalach. Kamienne portale, rzeźbione drzwi, fragmenty dawnych murów oraz drobne tablice pamiątkowe przypominają o historii miasta i jego mieszkańcach. Spacerując ulicami, można natknąć się na fragmenty dawnych cmentarzy, pomniki i kapliczki, które do dziś opowiadają o dawnych wydarzeniach, ważnych postaciach i lokalnych tradycjach. Dla turystów miasto oferuje różnorodne trasy spacerowe i ścieżki historyczne, które pozwalają odkryć Tarnów krok po kroku.
Przewodniki zarówno drukowane, jak i multimedialne prowadzą przez najważniejsze zabytki, pokazując ich architektoniczne detale, historię dawnych mieszkańców i ciekawostki związane z miejską zabudową. Wiele tras koncentruje się na rynku i jego najbliższej okolicy, ale równie atrakcyjne są szlaki prowadzące do pałaców, willi oraz kościołów położonych na obrzeżach miasta, które tworzą pełny obraz tarnowskiego dziedzictwa architektonicznego. Architektura Tarnowa jest więc nie tylko świadectwem jego przeszłości, ale także żywym elementem współczesnej przestrzeni miejskiej. Od renesansowych kamienic, przez gotyckie i barokowe kościoły, aż po eleganckie wille, każdy budynek opowiada swoją historię, a spacer po Tarnowie staje się podróżą przez wieki, pozwalającą poczuć ducha miasta i zrozumieć, jak przeszłość kształtowała jego współczesną tożsamość. Tarnów to nie tylko miasto zabytków i historii zapisanej w kronikach. To także przestrzeń pełna opowieści, które przez wieki przekazywano z ust do ust, tworząc niezwykły klimat tajemniczości. Spacerując po rynku czy wąskich uliczkach, można odnieść wrażenie, że za fasadami starych kamienic kryją się historie, które nigdy nie zostały w pełni wyjaśnione. Te lokalne legendy i ciekawostki stanowią niezwykły dodatek do faktów historycznych, pozwalając poczuć atmosferę dawnego Tarnowa w sposób bardziej intymny i nieuchwytny. Jedna z najbardziej znanych legend mówi o duchu rycerza, który do dziś ma nawiedzać okolice tarnowskiego rynku. Według opowieści był to niegdyś obrońca miasta, który zginął w trakcie oblężenia. Jego dusza nie zaznała spokoju, ponieważ przysięgał strzec Tarnowa aż po kres czasów. Nocami, w świetle księżyca, mieszkańcy mieli dostrzegać sylwetkę zakutą w zbroję, przemierzającą puste zaułki. Choć trudno dziś rozdzielić legendę od fantazji, to właśnie takie historie sprawiają, że stare mury nabierają głębszego znaczenia i nie są jedynie materialnym świadectwem przeszłości, ale także nośnikami ludzkich emocji i lęków. Tajemniczość Tarnowa podkreślają również opowieści o podziemnych przejściach, które miały łączyć najważniejsze budowle miasta. Według przekazów pod rynkiem i okolicznymi kamienicami istniała rozbudowana sieć tuneli. Mogły one służyć zarówno kupcom do przechowywania towarów, jak i mieszkańcom jako schronienie w czasie wojen i pożarów. Z czasem część przejść została zasypana lub zapomniana, ale wciąż powracają historie o ludziach, którzy odkrywali w piwnicach wejścia prowadzące w głąb ziemi. Takie opowieści budzą wyobraźnię i skłaniają do zadumy, ile jeszcze sekretów kryje się pod stopami współczesnych Tarnowian. Wśród ciekawostek historycznych warto wspomnieć o detalach, które na pierwszy rzut oka mogą wydawać się nieistotne, a w rzeczywistości opowiadają o życiu dawnych mieszkańców. Na wielu kamienicach wciąż można dostrzec znaki kupieckie, które pełniły rolę swoistych szyldów. Wyrzeźbione symbole informowały przechodniów, czym zajmował się właściciel budynku. Takie drobne elementy pozwalają wyobrazić sobie gwarne życie rynku, gdzie spotykali się rzemieślnicy, kupcy i podróżnicy z odległych stron.
Tarnów ma również swoje dramatyczne historie, które z biegiem czasu obrosły w legendy. Jedna z nich dotyczy pożarów, które wielokrotnie nawiedzały miasto. Mówi się, że jeden z największych pożarów wybuchł w wyniku nieszczęśliwego zbiegu okoliczności. Iskry z kuźni miały wzniecić ogień, który rozprzestrzenił się błyskawicznie po drewnianej zabudowie. W pamięci mieszkańców wydarzenie to zapisało się jako kara za pychę i brak pokory wobec losu. Z tamtych czasów pochodzi przekonanie, że w ogniu miasta kryły się siły nadprzyrodzone, a płomienie pochłaniały nie tylko domy, ale też ludzkie nadzieje. Warto wspomnieć również o mniej znanych postaciach związanych z Tarnowem. Wśród nich znajdują się dawni mieszczanie, którzy dzięki swoim pomysłom i odwadze zapisali się w lokalnej pamięci. Niektóre opowieści mówią o handlarzach, którzy oszukiwali na wadze, a później spotykała ich surowa kara losu. Inne o kobietach, które dzięki sprytowi i przebiegłości ratowały swoje rodziny w czasach kryzysu. Te ludzkie historie, choć często zapomniane, nadają tarnowskim ulicom wyjątkowego charakteru, bo każda z nich mogła być świadkiem dramatów i triumfów codziennego życia. Nie brak w Tarnowie także zagadek związanych z architekturą. Niektóre kamienice posiadają nietypowe okna czy wąskie przejścia, których przeznaczenie do dziś pozostaje niejasne. Historycy próbują je wyjaśnić względami praktycznymi, dostosowaniem do zabudowy czy obrony, ale w ludowych przekazach mówi się o przejściach używanych przez duchy lub przez ludzi zajmujących się zakazanymi praktykami. Te mroczne historie, choć trudne do potwierdzenia, sprawiają, że Tarnów zyskuje aurę miasta, w którym granica między rzeczywistością a legendą jest niezwykle cienka. Tarnów znany jest również jako miejsce, gdzie życie codzienne splata się z kulturą i tradycją. Do dziś odbywają się tu jarmarki, podczas których można poczuć namiastkę atmosfery dawnych wieków. Dla wielu mieszkańców te wydarzenia to nie tylko okazja do handlu czy zabawy, ale także do pielęgnowania wspólnej pamięci i poczucia tożsamości. W ten sposób legendy i ciekawostki historyczne wciąż żyją, przekazywane w rodzinnych opowieściach i podczas spotkań w gronie przyjaciół. Lokalne legendy Tarnowa przypominają nam, że historia nie jest jedynie zbiorem suchych dat i faktów. To także emocje, opowieści i wierzenia, które nadają miejscom duszę. Dzięki nim stare mury ożywają, a miasto przestaje być tylko przestrzenią zabudowaną. Staje się żywą opowieścią, w której każdy szczegół ma znaczenie. Tarnów, z jego siecią podziemi, duchami dawnych rycerzy i tajemniczymi detalami kamienic, zaprasza do odkrywania swoich sekretów, które wciąż czekają na tych, którzy odważą się wsłuchać w echo przeszłości. Historia Tarnowa nie byłaby pełna bez ludzi, którzy nadali jej kierunek i pozostawili trwały ślad w dziejach miasta.
To właśnie ich decyzje, ambicje i marzenia ukształtowały przestrzeń, którą dziś podziwiamy, oraz pamięć, którą wciąż pielęgnujemy. Każdy z tych bohaterów, od potężnych rodów magnackich, po żołnierzy i społeczników, wnosił coś unikalnego, tworząc opowieść o Tarnowie jako miejscu pełnym wielkości, ale też dramatów i prób, jakie wystawiała historia. Pierwszymi, którzy na zawsze zapisali się w pamięci miasta, byli Tarnowscy, ród, od którego wzięła się sama nazwa Tarnowa. To właśnie dzięki nim w XIV wieku niewielka osada zyskała prawa miejskie i zaczęła się rozwijać w kierunku handlu, rzemiosła i administracji. Tarnowscy inwestowali w rozbudowę infrastruktury, wspierali kościoły i dbali o prestiż miasta, czyniąc z niego ważny punkt na mapie Małopolski. Do dziś w murach katedry i w układzie rynku można odnaleźć ślady ich mecenatu, a pamięć o rodzie trwa w licznych legendach i pamiątkach architektonicznych. Kolejną dynastią, która odcisnęła mocne piętno na dziejach miasta, byli Sanguszkowie. Przez wieki łączyli tradycję z nowoczesnością, dbając nie tylko o rozwój Tarnowa, ale i o otaczające go dobra ziemskie. Zasłynęli jako mecenasowie kultury i sztuki, wspierali rozwój edukacji oraz inicjatywy społeczne. Ich działalność uczyniła Tarnów nie tylko ośrodkiem handlowym, lecz także kulturalnym, przyciągającym artystów i uczonych. Wspomnienie rodu Sanguszków to świadectwo, że miasto nie rozwijało się wyłącznie dzięki sile militarnej czy gospodarce, ale również dzięki trosce o duchowy i artystyczny wymiar życia. Nie brakowało w Tarnowie również postaci związanych z duchowieństwem i życiem religijnym. Duchowni odgrywali ogromną rolę, nie tylko w kształtowaniu moralności mieszkańców, ale także w życiu społecznym. Organizowali pomoc charytatywną, wspierali szkolnictwo i prowadzili działalność, która miała ogromne znaczenie w czasach kryzysów i zagrożeń. Kościoły i klasztory, które do dziś stoją w Tarnowie, są świadectwem ich pracy i świadczą o wielowiekowej tradycji zakorzenionej głęboko w miejskiej tkance. Jednak najważniejszą postacią, której imię nierozerwalnie wiąże się z Tarnowem, pozostaje generał Józef Bem. Urodzony w tym mieście w 1794 roku, szybko stał się symbolem odwagi, niezłomności i walki o wolność. Jako bohater narodowy Polski, a zarazem Węgier, przeszedł do historii jako dowódca, który w najtrudniejszych chwilach potrafił wznieść się ponad podziały i inspirować ludzi do walki o ideały. Jego życie to historia człowieka, który nigdy nie godził się na kompromisy wobec spraw najważniejszych ojczyzny i wolności. Bem zasłynął przede wszystkim jako znakomity strateg i wojskowy. Walczył w wojnach napoleońskich, brał udział w powstaniu listopadowym, a jego największą sławę przyniosła działalność na Węgrzech podczas Wiosny Ludów.
Węgrzy do dziś czczą go jako jednego z najważniejszych bohaterów swojego narodowego zrywu, a w Tarnowie jego pamięć jest szczególnie pielęgnowana. To właśnie tutaj spoczywają jego prochy w mauzoleum w Parku Strzeleckim, miejscu, które dla mieszkańców stało się symbolem więzi między narodami i świadectwem wspólnej walki o wolność. Postać Bema obrosła również w liczne anegdoty i ciekawostki. Opowiadano, że potrafił zaskarbić sobie sympatię żołnierzy nie tylko dzięki talentowi dowódczemu, ale i osobistemu zaangażowaniu. Był człowiekiem prostolinijnym, który nie stronił od rozmów z szeregowymi, dzielił ich trudy i nigdy nie stawiał się ponad innymi. Ta skromność, połączona z wielką odwagą, sprawiła, że stał się legendą jeszcze za życia. Jego nazwisko wymawiane było z szacunkiem nie tylko w Polsce, lecz także w wielu krajach Europy. Obok Bema w dziejach Tarnowa pojawiały się także inne postacie, które choć mniej znane, odegrały ważną rolę w kształtowaniu lokalnej tożsamości. Byli to nauczyciele, lekarze, artyści czy działacze społeczni, którzy swoim codziennym wysiłkiem budowali miasto od podstaw. Ich praca, choć nie zawsze spektakularna, miała ogromne znaczenie. To oni dbali o edukację młodych pokoleń, o zdrowie mieszkańców i o rozwój kultury. W ten sposób Tarnów wyrastał nie tylko na silne centrum administracyjne, ale także na wspólnotę, w której każdy miał swój udział w historii. Wpływ tych osób na Tarnów widoczny jest do dziś. W architekturze miasta odnajdujemy ślady magnackich inwestycji, w szkołach i instytucjach kultury, ducha mecenatu Sanguszków w pamięci zbiorowej, niezłomność Bema i innych bohaterów. To właśnie dzięki nim Tarnów nie jest tylko miejscem na mapie, lecz miastem z duszą, której kształt nadawały przez wieki kolejne pokolenia ludzi wielkich i zwyczajnych, ale zawsze oddanych swojej ziemi. Tarnów to miasto, w którym przeszłość i teraźniejszość splatają się ze sobą w sposób niemal namacalny. Spacerując jego ulicami, trudno nie zauważyć, jak historia kształtuje każdy detal. Od brukowanych zaułków, przez renesansowe kamienice, aż po monumentalne pomniki i mauzoleum generała Bema. To, co wydarzyło się tutaj przed setkami lat, nie pozostało wyłącznie na kartach ksiąg. Wciąż żyje w świadomości mieszkańców, w miejskiej przestrzeni i w tradycjach, które co roku są pielęgnowane. Dziedzictwo Tarnowa to nie tylko zabytki i materialne pamiątki, ale także bogata symbolika i pamięć o ludziach, którzy w różnych epokach nadawali ton miastu. Festiwale, wydarzenia kulturalne i edukacyjne wciąż przypominają o tym, że Tarnów jest strażnikiem historii. Dni pamięci, koncerty, rekonstrukcje czy wystawy stają się mostem między tym, co było, a tym, co jest, pozwalając kolejnym pokoleniom lepiej zrozumieć własną tożsamość. Warto też wspomnieć, że lokalne szkoły i instytucje kulturalne pełnią ważną rolę w przekazywaniu młodym ludziom historii miasta, czyniąc ją częścią codziennego życia, a nie jedynie odległą przeszłością. Wpływ dawnych rodów, duchownych czy bohaterów narodowych odnajdujemy również w dzisiejszej kulturze Tarnowa.
Patroni ulic i szkół przypominają o ich dokonaniach, a uroczystości rocznicowe stają się okazją do refleksji nad tym, jak wiele zawdzięczamy ludziom, którzy przed nami budowali miasto i bronili jego wartości. To sprawia, że Tarnów jest czymś więcej niż zwykłym miejscem, staje się żywą kroniką historii, otwartą dla każdego, kto zechce wsłuchać się w jej opowieść. Warto zauważyć, że w Tarnowie przeszłość nie ciąży, lecz inspiruje. Każdy detal architektury, każda legenda i każdy symbol staje się zaproszeniem, by poszukać w nich czegoś dla siebie, inspiracji, refleksji, a czasem po prostu chwili zadumy. To miasto przypomina, że historia nie jest martwa, lecz stanowi fundament, na którym wciąż budujemy teraźniejszość. Można odnieść wrażenie, że Tarnów sam w sobie jest swoistym pomnikiem, pomnikiem pamięci, dumy i ciągłości. A jednocześnie pozostaje przestrzenią otwartą, gdzie każdy odwiedzający ma szansę poczuć niezwykłą energię, płynącą z wieków doświadczeń. Być może właśnie dlatego mówi się, że Tarnów jest miejscem, gdzie czas płynie inaczej, gdzie sekundy teraźniejszości przenikają się z echem dawnych wydarzeń. W tej mistycznej perspektywie Tarnów jawi się jako miasto pełne tajemnic, które nigdy nie zostaną w pełni odkryte. Każdy spacer po jego rynku, każda wizyta w katedrze czy spojrzenie na mauzoleum Bema staje się okazją do zadania sobie pytań o sens historii i o to, co my sami pozostawimy po sobie. To miejsce, które nie tylko przechowuje przeszłość, ale też uczy, że nasze czyny i wybory również stają się częścią większej opowieści. Dziękuję, że byliście ze mną w tej podróży przez dzieje Tarnowa. Jeśli chcecie odkrywać kolejne niezwykłe miejsca Małopolski, serdecznie zapraszam do obejrzenia mojego filmu o zamku w Niedzicy, warowni pełnej legend i sekretów, która czeka na to, by odsłonić swoje tajemnice. Pamiętajcie też, aby zasubskrybować kanał, kliknąć dzwoneczek i zostawić łapkę w górę. To dzięki temu mogę tworzyć dla Was kolejne opowieści o miejscach, które skrywają niezwykłą historię. Tarnów był tylko jednym z przystanków na tej drodze. Przed nami jeszcze wiele miast, wiele tajemnic i wiele inspirujących historii, które czekają, by je odkryć. Do zobaczenia!